Tak, faktycznie zastanawiałem się nad tym, żeby zaprzestać już robienia swojego kanału. TVP jest wolne, Wąsik, Kamiński idą do więzienia, Tusk rządzi. I tak pomyślałem, że po co już będę robił ten kanał, jak tak naprawdę wszystko się zadziało to, co chciałem, żeby się zadziało. Ale później rozmawiałem z kilkoma osobami i usłyszałem, że te moje materiały mają dla Was większe znaczenie. Jednak zmieniam zdanie i będę dalej dla Was robił swój kanał dla tych 25 tysięcy moich subskrybentów, którzy mnie subskrybują, dla tych kilku tysięcy ludzi, którzy mnie obserwują na Instagramie, dla tych 300 ludzi, którzy
Obserwują mnie na Twitterze.
dla moich dwóch wspaniałych córek, dla mojej wspaniałej kobiety, a także dla pewnej pani Ani, która zrobiła piękny prezent swojej mamie, kupując moją książkę. Pani Halino, mówię do pani, pani Halina z Legnicy, widzicie ją na zdjęciu, dostała moją książkę, a jej córka Anna prosiła o małą, prostą rzecz, żebym dał jej autograf, co jest niemożliwe, bo ja mieszkam na Bali, jestem na Bali, książka idzie z Polski, ale obiecałem, że zamiast autografu serdecznie na święta pozdrowię, złożę najserdeczniejsze życzenia, abyście spędzili te święta spokojnie, rodzinnie, z uśmiechem na twarzy. Zaczynając od pani Ani, która ze swoją mamą Haliną, byłą nauczycielką, będzie spędzała te święta w Legnicy, a kończąc na was wszystkich, ponad 25 tysiącach moich subskrybentów. Jeszcze raz wesołych, spokojnych, rodzinnych i uśmiechniętych świąt. Dziękujemy. Ja, a także moja partnerka Hen. Merry Christmas, ja?
Merry Christmas.
Merry Christmas.